Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj kontynuujemy ulepszanie fabryki. Także dzisiaj w planach jest dołożenie podświetlenia nóg z przodu, tak żeby było trochę bardziej komfortowo przy wsiadaniu. Bohatera już znacie, także nie ma co się zastanawiać. Lecimy z tematem. No a Was, jak zawsze, proszę o komentarz i o zalajkowanie tego filmu, jeśli Wam się spodobało. Dobra, lecimy. Mamy zdemontowany schowek, mamy zdemontowane poszycie ze strony kierowcy od spodu. No i będziemy montować te nasze lampki nieszczęsne. I o ile w przypadku poszycia strony kierowcy, to tutaj mamy otwór dedykowany na lampkę naszą. Więc tutaj jest wszystko banalne, proste. Wkładamy lampkę, gotowe. Natomiast co do schowka, to tutaj niestety, ale żadnego otworu dedykowanego nie mamy. I on powinien być, jeśli nie mylę się, tutaj, w tym miejscu, tu. Ale nie będziemy zrywać wygłuszenia, bo jest przyklejone. I zrobimy po prostu tutaj miejsce na niego. Tutaj, na tych dwóch kwadracikach. Albo nie. Także trzeba tutaj wyciąć, żeby zamontować naszą lampkę. I właśnie trzeba zrobić to tak, żeby ten rancik był po środku, tak żeby było do płaskiego montowane. Dobra, trzeba wymierzyć i wycinamy. Dobra, do podpięcia lampek praktycznie wszystko mamy. Mamy rozbebeszone tu, tam. I generalnie tak, no co, potrzebne nam są przewody w ilości dwóch sztuk. Musimy przeciągnąć dwa przewodziki na tamtą stronę. Chcę wymierzyć tak, żeby było dobrze do schowka, do tej lampki pod schowkiem. No i wpinać się będziemy pewnie gdzieś tutaj. Tutaj jest mnóstwo kabli. Będziemy szukać tego, na którym pojawia się plus w momencie, kiedy włączy się oświetlenie w środku auta. Także tak wygląda plan. Nie ma nic skomplikowanego. Łączymy taśmą dwa razem, przeciągamy, odmierzamy. Będę robić to tak, że odciągnę. Główna linia będzie leciała prosto do podpięcia, a w nią później podepniemy się, no a później do niej od razu podepniemy się, żeby zasilić tą lampkę pod nogami kierowcy.
Wszystko sobie wymierzymy i pójdziemy do środka, se polutujemy. Zwiniemy, zrobimy instalację tak jak powinno być i tyle. Będziemy montować. Wiązka gotowa, tak to wygląda. Idziemy montować. Wiązkę mamy przyciągniętą, więc de facto możemy składać nasz schowek i już dalej będziemy wszystko robić z tamtej strony. No dobrze, ok. Światełko damy. A, jest. Dobra. Jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Nasza instalacja z tamtej strony już złożona. Wszystko jak powinno być. Także została nam ta strona. Już jestem, trochę się rozpędziłem, bo jestem na etapie podłączenia. W zasadzie to już podłączyłem. Przylutowałem, proszę bardzo. Interesuje nas taka sylikonowa kosteczka. Ona się znajduje, proszę Was Państwo, w tym miejscu. O, tu. Będzie widać? O, tam. O, tam. I od tej kostki interesują nas kurka wodna. Interesują nas przewody plusowe. To jest czerwony z czarnym, masowe, to jest białe, brązowe. No i tak sobie podpinamy się. Podpinamy się. Teraz trzeba to zabezpieczyć ładnie. Ja rozpinuję. Założę termokurczki, zgrzeję, zapinuję z powrotem. Zawinę w tasiemkę. No a później to zrobię z tym wszystkim porządek, żeby tu nie wyglądało. I zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Mamy wszystko ładnie poukładane. Została nam tylko ta nasza wiązeczka do światełka. Standardowe. Wszystko jest ładnie uwiązane, złożone już. Także zaraz podpinamy i będziemy testować. Akurat się ściemniło, więc pora na testy. I tak to wygląda, proszę bardzo. Widać, widać, ładnie, ładnie. Moi drodzy, ten króciutki filmik dobiegł końca. Jak sami widzieliście, oświetlenie zostało zamontowane, oświetlenie działa. Bardzo przyjemnie to wygląda. Co o tym sądzicie i czy według Was jest to bajer, czy może komfortowe rozwiązanie, które też byście chcieli w swoim samochodzie mieć? Piszemy, lajkujemy. Ci, którzy nie subskrybują, subskrybujemy. Ja już się z Wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.